Ludzie przyjeżdżają do Ameryki, żeby spełnić American Dream. Stwierdziłem po paru latach, że zrobimy American Dream dla Tarpana, nie?
O panie, dobre! <laughs> Możemy nazwać Pawła ambasadorem Tarpana w Stanach Zjednoczonych.
Mam jak w Porszaku. Linka z boku zamontowana i otwieramy maskę.
A,
<laughs> A jest silnik sadzony 4 litry od Jeepa Cherokee.
jest drewniana podłoga, zobaczcie.
Parkiety, parkiet Tam mówię, kurde, bez hamulców, poważnie, jeździliśmy bez hamulców.
Parkiety, co? Co? 3 lata bez hamulców?
<laughs> Pokazywałem.
Tu powinien się taki napis pojawić, nie róbcie tego sami w domu.
Tyle ten samochód przetrwał, przypłynął tym statkiem tutaj, no fajnie by było, żeby, wiesz, no zabłysnął trochę, no żeby to było takie jego, wiesz, 5 minut, nie?
Siema, witam Was na kanale Jarzyna Film, prosto z Chicago. Za mną Tarpan 237D, ale z silnikiem od Jeepa Cherokee 4 litry, rzędowa szóstka, ponad 200 koni mechanicznych. Co to za samochód, co za historia, no to zaraz się dowiecie w filmie. Natomiast teraz zapraszam jak zawsze do subskrybowania kanału, to pomaga w rozwoju kanału, ale też w tym, że jesteście na bieżąco. Wsiądziemy do Tarpana, przejedziemy się nim, no i zobaczycie, jak się jeździ takim Tarpanem po Stanach Zjednoczonych. O, cześć Paweł.
Witam, miło mi.
Powiedz, co to za Tarpan z przeszczepami w Stanach Zjednoczonych?
No znalazł się tu jako jedyny. Fajny samochód poniekąd. Mówią ludzie, że brzydki, ale jednak po rajdzie Złombol okazało się, że to całkiem fajna fura, a ludzie nas podziwiali, trąbili, czyli im się podobało.
Że brzydki. To można powiedzieć, że jest taki trochę amerykański sen spełniony tutaj. Jechaliśmy na Złombolu, jest film, jak chcecie, to zobaczcie dwa odcinki.
Tak, tak. Wiesz co,
Pick-up w Stanach, tylko że polski.
tak, to jest taki amerykański dream spełniony dla Tarpana, nie? Ludzie przyjeżdżają do Ameryki, żeby spełnić American Dream, a stwierdziłem po paru latach, że zrobimy American Dream dla Tarpana, nie?
Okej.
Za tych czasów komunistycznych było autem, które miało spełniać warunki prawdziwego pick-upa jak w Ameryce.
Tak. Dla rolników.
Mechanicznie im się to nie udało. Chciałem to poprawić i chyba myślę, że jednak to wyszło coś, nie?
Okej.
Coś tego.
Dobra.
Szkoda, że tego fabryka nie poprawiła od razu.
Dobra. Jak Tarpan wygląda, no to wiecie, pewnie nie jeden filmik widzieliście na kanale u mnie, są co najmniej, no jest tam 2, 3, już nie pamiętam ile filmów z Tarpanami. Też i takich z modyfikacjami, ale takiej modyfikacji nie było, więc może zaglądnijmy pod maskę, bo to, co jest najciekawsze, To siedzi pod maską.
Oczywiście. Z ciekawych rzeczy, jak Sebastian kiedyś reduktor powiedział, że trzeba wysadzić palca grzebalca.
Tak.
Niestety nie ma, bo jest fena, nie?
Okej, dobra.
Ale mam jak w Porszaku. Linka z boku zamontowana i otwieramy maskę.
A, <laughs> dobrze.
<laughs> Słuchajcie, no jest tutaj,
To jest silnik, któryś tydzień temu, 2 tygodnie temu wleciał?
no tak jak widziałeś, a dzień przed wyjazdem na Złombol jeszcze maski nie było. Na dzień dzisiejszy mamy maskę wsadzoną, a jest silnik wsadzony 4 litry od Jeepa Cherokee z skrzynią z tego samego auta, mosty są wsadzone też z tego samego auta, aczkolwiek resor i amortyzatory zostały oryginalne z Tarpana.
Mhm.
Klimatyzacja została zamontowana jako tako, ale z braku czasu nie została podłączona.
Okej, czyli to jest jeszcze projekt, można tak powiedzieć.
No tak, jest to projekt, no, tak jak widać, nie? Jest to, wiesz, filtr powietrza jest tak lesek lata, dużo rzeczy jest takich, których nie do końca spełnionych, tak jakby się to chciało, ale ze względów na Złombol oczekiwałem tego, żeby wyjechało to na Złombol.
No i słuchaj, trzeba powiedzieć, że Złombol przejechało 2000 km, 1200 mil w 5 dni.
Tak, no. Słuchaj.
Samochód przeleciał. Może nie w jakichś największych wygodach, bo było głośno.
Miłosława huczy dalej tak samo, jak huczało. <laughs>
Ja nie wiem, czy mnie w ogóle słyszycie, ale powiem wam, warto zobaczyć i przejechać się prawdziwym, rolniczym samochodem w Stanach Zjednoczonych.
Wiesz co, ja myślałem tak, że jak zmienię silnik, że może będzie lepiej się tym jechało, ale dalej to jest tarpan.
Makaroni tam były, jak to mówiliśmy.
No niestety, tych wygłuszeń się nie da tych ominąć, no.
Okej, ale mieli odpowiednio kołami, przyspieszenie ma.
Tak, odpowiednie przyspieszenie ma, gumę to pali, ciągnęło za sobą niewiadówkę, czyli ogólnie jest, spisało się na szóstkę, no.
Tak. Dla tych, którzy nie oglądali filmów, a to błąd, powinniście zobaczyć 2 odcinki ze Złombola. Przygotujcie się na 2 godziny fajnego kina, przynajmniej takie jest moje zdanie.
Tak, tak, <laughs> no, absolutnie.
I powiedzmy, co to za modyfikacja, bo to no, mocno złombolowa modyfikacja.
Słuchajcie, no, <laughs> zupełnie, no, złombolowa, taka, wiesz, trafiona w dziesiątkę.
<laughs>
Tuż po starcie, a z powodów konstrukcyjnych padł nam wentylator, który był tutaj wsadzony, ale ze względów na to, że jest zbyt blisko silnika, a przetarł się kabel, zatarł się wentylator i musieliśmy zmienić na ulicy w trybie natychmiastowym, czyli najbliższy sklep z częściami.
W Ameryce, AutoZone, dostaliśmy wentylator od Jeepa, a Wranglera bodajże, zamontowany na trytytkach, tak? Tak to się mówi w Polsce.
Tak, tak jest.
Na trytytkach, słuchajcie, przejechał 2000 km, trytytki wytrzymały, wentylator też.
Takie rozwiązania są najlepsze, ci co jeżdżą i używają takich trytytek.
Na Złombolu chyba wiedzą, tak?
Tak, ale po Złombolu, no jesteśmy już po Złombolu, dobrych, nie wiem, tydzień i dalej to wszystko naprawdę się trzyma.
<laughs> Czy no, zostawione z tego względu, że na dzisiejszy chyba ten auto show, nie? By chcieliśmy pokazać te auta, które wyglądały tak, jak przejechały ten Złombol.
Okej. Okej, będziesz to modyfikował.
Także zostało jakieś taśma izolacyjna na tych kablach. Wszystko, żeby miało swój klimat, nie?
Ale jest... Dobra, dobrze. Co to są za koła? Bo koła też się rzucają w oczy.
Koła włożyliśmy z Jeepa Wranglera Rubicona.
Mhm.
<laughs> Była na to dobra okazja. Żal było nie kupić.
W sensie, że miałeś dobry jakiś deal, nie? Jakiś...
Dobry deal był na te koła, nie?
Okej.
Jakiś tam właściciel Jeepa Wranglera chciał się tego pozbyć, bo sobie zmienił na jakieś niby fajniejsze koła, <laughs> a w naszym przypadku Tarpan wygląda na tych super mega, nie? Także chyba...
No, wiesz co? Ja tu jak jechałem chwilę z wami, to powiem szczerze, że wsiadanie zaraz wam pokażę. O, czekaj, to jest zamknięte.
No, działa, działa, tylko mocniej.
Działa, tylko trzeba mocno.
<laughs>
Słuchajcie, zobaczcie, tutaj trzeba zrobić, no nie wiem, czy to widać, postaram się wam to pokazać, ale spory krok trzeba zrobić, żeby tutaj wsiąść, więc tak jak w niektórych chyba w Fordach 350, tam są te takie wysuwane F350 chyba są i w innych też, nie?
Wiesz co, tak, te 150, 250, 350 mają te progi wysuwane, które umożliwiają swobodne wejście do auta.
Wysuwane. Planujesz taki próg?
Wiesz co, na początku myślałem, że nie, że to będzie głupi pomysł, <laughs> ale w tej chwili ja myślę, że to będzie naprawdę genialne rozwiązanie, jeśli wsadzimy ten próg tutaj, a wiesz, dalej Tarpan będzie wyglądał na oryginalnego, niezbyt zmodyfikowanego, bo dopiero po otwarciu drzwi naprawdę te progi się wysuwają, także jest to myśl, którą myślę wdrożymy w ten projekt.
Kurde, byłoby dobre, nie? Taki wysuwany jakiś. No. Kurde, to będzie petarda. Mhm. Kierownica jak to z dużego Fiata, ale...
No nie, z Tarpana, FSR.
A FSR, no ale na pierwszy rzut oka jak z dużego Fiata, bo takie były w dużych Fiatach, natomiast tak jak zwróciłeś uwagę, FSR, tak, klamki jak wsiadamy od malucha.
Na pierwszy rzut oka tak. FSR została oryginalna, chcieliśmy zostawić no, standardowe w Tarpanie, czyli pozostałości po FSO, po FSM-ie zostały wszystkie wdrożone w projekt Tarpana i chcieliśmy, żeby zostało to, nie?
Tak jest. To jest taki bardzo eklektyczny samochód, nie? Taki po prostu składający się z...
Taki trochę odpad, nie?
Taki odpad. Ale ty dajesz mu nowe życie, nie? Trochę tak...
Dajemy życie, no, dajemy mu ten, tak jak mówiłem, ten American Dream, chcemy mu dać, żeby on to...
No kurde, no Tarpan swoje przeżył, nie był lubianym autem w tamtych czasach, ale może odzyska swoją świetlność.
Tak, nowe, drugie życie Tarpana.
Przypadkiem takie, wiesz, tak, no miejmy nadzieję, że to będzie
<laughs> Amerykańskie. Słuchajcie, można powiedzieć, że Tarpan w tym momencie aplikuje o obywatelstwo amerykańskie, odkrył swoją młodość.
odkrywa swoją drugą młodość. <laughs>
Ale ktoś mógłby powiedzieć, no to wtedy powinna być tam jakaś V8, nie?
Wiesz co, no V8, nie wiem, no nie ma tam za bardzo tak dużo miejsca w tym, żeby tam wsadzić te V8.
Mhm.
Patrzyłem na te różne auta, wydawało mi się, że te rzędowa szóstka tam spasuje tak, jakby miała wyglądać fabrycznie. I w miarę nam to się udało, żeby ta jednak wizerunek tego, jak pod maskę otworzysz, żeby to wyglądało na w miarę fabryczne auto, nie?
Okej.
I chyba to się udało. Oprócz tych, wiesz, tak jak ty powiedziałeś, makarony, tak?
Makarony, tak. Tutaj całe wiązki kabli.
Makaronów, wiecie, no musieliśmy to na ostatni dzień musieliśmy to połączyć elektrykę z Tarpana, żeby światła działały, żeby działał komputer.
No tak.
Udało się na dwie stacyjki, mamy dwa kluczyki, <laughs> ale to jeździ, nie?
Okej, dwa kluczyki. Skrzynia biegów jest automatyczna.
Automatyczna. Może tam trochę nam lata, cztery biegi tylko.
Ilobiegowa? 6, 7, 4 biegi. To jest od czego?
Niestety w tamtych latach tylko jest oryginalna z tego Jeepa Cherokee, przyszła razem z silnikiem.
Aha. Czyli ty kupiłeś po prostu całego Jeepa i...
Kupiłem tak jakby, wiesz, kupiłem Jeepa Cherokee na aukcji rozbitego, który miał być po prostu całym dawcą, nie? Czyli co było możliwe wyciągnąć z tego Jeepa i włożyć do Tarpana. Czyli poszedł silnik, poszła skrzynia, poszedł most tylni, poszedł most przedni, przedni wał jest bez przeróbek, tylny wał jest tylko przedłużony, wybalansowany. Uchwyty zrobione przeze mnie samego.
Mhm. No tak, bo to trzeba też powiedzieć, że ty większość rzeczy, tak dobrze rozumiem, robiłeś tutaj samemu, to była jakaś taka...
Tak. To był taki projekt taki indywidualny, nie?
Dobra, a od kiedy masz Tarpana w ogóle?
Więc to Tarpana kupiłem bodajże 6 lat temu.
A, okej. Ale miałeś już zamiar wtedy, żeby pogrzebać przy nim?
A no tak, Tarpan, znaczy nie, znaczy chciałem go utrzymać w klimacie oryginalnym. A
To co się popsuło?
no właśnie, dobre, wiesz co, dobre pytanie, co się popsuło, bo tak naprawdę to takie było, a trzymam Tarpana w klimacie oryginalnym, tylko zawsze myślałem o Tarpanie takim, jak miał tata.
<laughs> Albo co się naprawiło? Co się naprawiło?
To miała być taka, wiesz, rodzinna historia.
A jaki miał tata? Okej.
Miał być z tym silnikiem fiatowskim, tylko się nie udało.
Mhm.
No, trafił się Tarpan z silnikiem Perkinsa. Jednak te spaliny to wszystko dawało do środka, przy światłach te spaliny się cofały do środka i żona niezbyt lubiła, szczególnie, że jeździliśmy z małym dzieckiem. Tam w sumie młody nasz miał A roczek jak jeździliśmy z nim tym tarpanem, no i w końcu stwierdziłem, no kurde, ja wiedziałem, że ten Złombol się wydarzy w końcu, nie? Bo to taka po części była inicjatywa, że do Pawła mówię, musimy to zrobić, musimy go, tak cisnąłem go, cisnąłem, nie?
Mhm. Okej, okej.
Pojedź do tej Polski, dawaj tych organizatorów, dawaj ich pocisnąć, kurwa.
A, to mamy już kolejnego sprawcę.
A mówi, musimy to zrobić, nie? Mówi, w koło Lake Michigan, taką najkrótszą trasę zrobimy, ale zrobimy, mówię.
Tak.
No i Paweł pojechał i tak wiesz, nie? A on pojechał tak i wrócił z tej Polski i mówi, ty no, jakaś tam rozmowa była, ale ja marnie to widzę, marnie to widzę. Na drugi rok pojechał, mówi, ty no, jakiś tam jest, wiesz, jakaś iskierka jest, nie?
Iskra nadziei.
No a ja tak mówię, no kurde, jeździłem tak 3 lata bez hamulców, ja mówię, kurde, bez hamulców, poważnie, jeździliśmy bez hamulców.
Co? 3 lata bez hamulców? No ale jak?
No tak jedno koło tam hamowało, drugie tam i <laughs> nie ma przeglądów, w Ameryce nie ma przeglądów, także wiesz, kupujesz, jedziesz, kupujesz tą naklejkę, która jest ważność tablicy rejestracyjnej, nie ma.
Rozumiem, że tutaj nie ma przeglądów. Aha, okej.
Dowód rejestracyjny pokazywałem.
Tu powinien się taki napis pojawić, nie róbcie tego sami w domu, <laughs> nawet jeżeli jesteście w Stanach czy w Polsce, nieważne, nie róbcie tego. Natomiast wracamy do twojej historii. To jest taki projekt, tak? Bo powiedzieliśmy, że tutaj trochę rzeczy jest niedokończonych. Jak to jeszcze dalej widzisz?
Wszyscy widzą, nie? Makarony są, jakiś tam licznik, wiesz, mamy dwa liczniki, nie? Dwie stacyjki. Jedna stacyjka działa za światła, a w sumie tylko za światła, nie?
Mhm.
<laughs> Za światła, za kierunki.
Ale chcesz to tak zostawić, czy chcesz to wszystko
A druga jest, czekaj, druga jest Jeepa, nie?
Mhm.
Druga jest z Jeepa wsadzone tak, ze względu na brak czasu, nie mieliśmy chwili ani momentu tego, żeby to wszystko poskładać, nie?
No jasne, no wiem, wiem. Mhm.
A plan jest taki, że chcemy to przełożyć, żeby ten jednak prędkościomierz był w oryginalnym miejscu.
Mhm.
A nie wiem jeszcze, jak to zrobimy, ale zrobimy, nie? Paliwo to wiadomo, to jest prosta sprawa, temperatura też jest prosta sprawa, kontrolki jakoś się podłączy. Resztę spraw jakieś tu zamontujemy zegary, żeby
Żeby to w klimacie, tak było.
obrotomierz, żeby to było w klimacie, nie odbiegało zbyt poza oryginał, no bo dalej chcemy go utrzymać.
Mhm.
Na zewnątrz wygląda fajnie, te koła trochę robią wrażenie, nie? Ale dalej chcemy go utrzymać w klimacie oryginału, no.
Okej.
On ma tak wyglądać. Dużo ludzi mówi, nie, weź tu coś zabuduj. Mówię, nie, on ma zostać w klimacie oryginału, także.
Okej. Ale też oryginał, ale też ma takich trochę wykończeń wskazujących na to, że to ma być taki pick-up luksusowy. No bo jest tutaj, <laughs> słuchajcie, jest drewniana podłoga, zobaczcie.
Tak, no wiesz, zamontowaliśmy
Z czego ona jest Kurde, parkiety, co, z czego te parkiety?
<laughs> parkiety położone. Wiesz co, te parkiety umożliwiły nam dość dużą różnicę temperatur, która oddawał nam silnik i skrzynia biegów, nie?
Aha, czyli to izolacja jest.
Bo to jest jakaś tam gąbka, nie gąbka, nie?
Okej.
Jest to, wiesz, gdzieś tam jeździło, było...
No ale nie ukrywaj, że chciałeś parkiety mieć.
Tak, oczywiście, wiesz, drewno, wiesz, dzisiaj drewno w autach jest najwyższą jakością wykończenia, nie?
Drewno, nie wiem to co to jest za drewno jakieś. A, dobrze, dobrze.
Także jakiś tam element został, ale
Paweł chce powiedzieć, że w tym momencie podniósł wartość swojego tarpana o plus 2%.
jakieś 300 dolarów, nie?
3.
<laughs>
<laughs> Okej. Czy znasz inne tarpany w Stanach Zjednoczonych?
Nie ma innego tarpana, nie ma.
Nie ma tarpana. Chcesz powiedzieć, że nie, to jest jedyny tarpan w Stanach Zjednoczonych?
Nie ma, to jest jedyny tarpan, jaki jest ja myślę, że to jest jedyny tarpan w całej Ameryce Północnej.
Jedyny tarpan w Stanach Zjednoczonych?
Bo nie
Czyli co, że w Kanadzie nie ma jakiegoś tarpana, w Meksyku jakiś Meksykanin popylający
ma w Meksyku. Widziałem zdjęcie z Argentyny, gdzie ktoś tam wrzucił, że to niby jest z Argentyny, nie jest to udowodnione jakoś, że to było w Argentynie, ale ktoś tam wrzucił, że ktoś był na wycieczce w Argentynie i zobaczył tarpana gdzieś porzuconego w krzakach. Wyglądało mniej więcej na klimat argentyński. Czy to jest prawda? Nie wiem. Widziałem, że być może były importowane, znaczy się eksportowane do Ameryki Południowej. Nie mam większej informacji, wiedzy na ten temat, aczkolwiek na Amerykę Północną na pewno to jest i środkową jest jedyny tarpan, który jest.
wiedzy, nie? Na ten temat. Okej. No to macie teraz okazję wykazać się, napiszcie w komentarzach, jeżeli wiecie lub macie jakiś ślad o tym, że w Stanach jest lub w Kanadzie, w Ameryce Północnej, że jest jakiś brat dla tego tarpana.
No byłoby super, nie?
Nieważne z jakim silnikiem, nieważne jaka wersja, nieważne jaki rok, ważne, żeby był tarpan w Ameryce Północnej, tylko nie taki, który został tutaj przysłany, żeby sobie nim pojeździć, tylko taki, który tutaj jest już na stałe.
Ja myślę, że żadnego nie ma, no jak nawet...
No, ty, no też się ludziom wykazać, no niech się widzowie wykażą, no.
Oczywiście, no.
Może ktoś wie, jakiś trop.
A jak nie, to zapraszamy do odwiedzenia, no. I zapraszamy, żeby odwiedzić nas, porównać.
Tak, tak, tak. Dobra.
Fajnie by było.
Paweł, tutaj jest sporo miejsca, dwa siedzenia zostają, nie planujesz jakiejś ławeczki, nie planujesz tego. On jest zarejestrowany na 5 osób? Nie pamiętasz.
Co nie ma, w Ameryce nie ma takiego czegoś jak zarejestrowany na 5 osób.
Aha, dobrze, okej.
To nie jest taki klimat jak w Polsce, że musisz mieć ten...
Dobra, rozumiem.
Jest to auto osobowe, mniej więcej 5-6 osób wpada.
Dobra, i tutaj jest ta ławeczka i tu jest jeszcze tył, nie?
Tyle jest tak,
Tam masz całą pakę taką.
jest powiedziane tak, ile jest pasów bezpieczeństwa, tyle osób może jechać ogólnie w Ameryce, nie?
Aha, czyli chcesz powiedzieć, że dwie osoby.
No nie, nie mam żadnego ogólnie aktywnego pasa. <laughs>
Jezus. To nie jest film edukacyjny, to jest film tego, jak nie robić.
Wiecie co? Są jakieś pasy, ale
Po pierwsze, jesteśmy w Stanach Zjednoczonych, inna historia tego, co?
tego nie rób. Tego nie rób, tego nie rób, tego nie.
Co tego? To jest film pod tytułem Czego nie robić w samochodzie, nawet jeżeli <laughs> mieszkacie w Stanach Zjednoczonych, a już tym bardziej w Polsce, żeby tego nie robić. No dobra, takie liberalne, luźne podejście, ja rozumiem, tutaj jest, przynajmniej, no, czy tak jak ty mówisz, jak opowiadasz, do tych tematów. Załóżmy, że tu może 5 osób jechać. Zobaczmy jeszcze do tyłu, jak tam wygląda część ładunkowa.
Tak, chodźmy do tego, do tyłu. Słuchajcie, tarpan jak tarpan. Plandeka na te... Nie wiem, jak to nazwać, na te... <laughs>
Chciałeś, Paweł, zachować klimat, to masz klimat, nie? Proszę.
Zostało to, chciałem to zostawić. Jest tam porwana, gdzieś tam jakieś są. Chcę to zamówić, żeby to było dalej jednak oryginalne. Nic nie przerabiać, żeby to było na tych śmiesznych zawleczkach. No i co, jest jak w tarpanie, no. Słuchajcie,
Co to masz?
zbiornik paliwa.
A, zbiornik paliwa, dobrze.
Zrobiony tutaj z tego, wiesz co, bo wymierzyłem sobie tam, znalazłem fajne miejsce pod środku, pod Pako.
Czemu ten zbiornik tak jest zrobiony?
Mówię, będzie miejsce idealne na zbiornik. Zamówiłem w miarę zbiornik w podobnych wymiarów. Czekaliśmy na niego ponad 6 tygodni, no i ten zbiornik nie przyszedł. Musieliśmy się ratować czymkolwiek i wsadziliśmy jakiś tam od tego pontonu takiego Ponton boata, takiego wiesz, co pływa na dwóch bojach, a takiego rowera, jak rowery wodne, coś takiego, spalinowy.
Może, nie wiem. Okej, okej.
Zamontowaliśmy ten zbiornik. Co najśmieszniejsze, w dniu, w którym wyjechaliśmy, dzwonią do mnie z warsztatu, przyszedł zbiornik. Ja mówię, czas.
<laughs> Tak to jest, życie, życie.
<laughs>
Masz koło zapasowe?
Koło zapasowe te same, a tak, w standardzie, nie?
Lodówka, bo w Stanach Zjednoczonych to jest standard, to musi być lód, to...
Tak, jakaś woda do umycia rąk, a namiot przed dzisiaj, przed cieniem miał być, ale wystarczyło nam, nie?
Okej, okej. Okej. No i co? I tutaj masz otwieraną...
Otwierana paka jak w każdym tarpanie, aczkolwiek nie w każdym, bo gdzieś tu urwany jest bolec, ale gumką naprawiliśmy jak w każdym tarpanie.
A, okej. Czyli wszystko działa,
Otwierana na całego. Podłoga jest zgnita, no ale to przyjdzie na to czas, też naprawimy.
żeby go zrobić. No najważniejsze, że jedzie.
Hak, nie? Hak dorobiliśmy typowo amerykański, nie? Kupiliśmy w sklepie z częściami takim typowym.
A musicie mieć jakieś atesty na to wszystko?
Wiesz co, hak ma sam w sobie atest,
Aha.
który jest dopuszczony do tego, wiecie, tu jest wszystko napisane, że to jest dopuszczone do jakiej wagi, i jest to dopuszczone do ruchu, czyli jakby nas policja zatrzymała, oni wiedzą, to jest najbardziej chyba znana firma produkująca haki.
Okej.
Mamy elektrykę podpiętą pod oryginalną tutaj, która jest naprawdę z Tarpana, czyli jakbyśmy sprowadzili sobie niewiadówkę czy cokolwiek i będzie z instalacją Tarpana, z instalacją z Polski, podpinamy sobie pod gniazdo oryginalne, zaczepiamy, jedziemy.
Działa. Okej.
A tu mamy zrobioną, nie wiem, czy w Polsce też są takie gniazda, bo nie mam pojęcia, ale jeśli trzeba, podpinamy sobie przyczepkę stąd i sobie też jedziemy, nie?
No raczej te...
Gałkę można zawsze zmienić, jaka jest wielkościowo, a cała reszta dopuszczona do ruchu oficjalnie.
Okej. Okej.
Jest zrobione wszystko po to, by każdy mógł, by policja nie mogła się przyczepić do nas, no.
Okej. Jeszcze zwróćmy, no na pewno widzieliście, rolnik to jest... Nie będziemy chyba zbyt, może nie będziemy zbyt dużo o tym mówić, jak chcecie zobaczyć sobie wytłumaczenie, to w jednym z filmów ze Złombola, chyba w dwójce, w odcinku drugim jest trochę o tym. Natomiast w skrócie, no jest to w pełni legalna tablica, można sobie wybrać dowolne słowo, jakie się chce, którego jeszcze nie ma.
Tak. No wiecie, no każdy na przykład w klubie, każdy wybierał tę tablicę, żeby miał jakieś te znaczenie, które nawiązywało do tego auta, nie?
No tu jest znaczenie, rolnik jak najbardziej.
Jest jak najbardziej, no, auto stworzone dla rolnika.
<laughs>
Tarpan też nie powstał, nie przyjechał do Ameryki też bez powodu, nie?
Mhm.
I sam pochodzę ze wsi. Tata po dzień dzisiejszy jest rolnikiem, nie? No i został ten rolnik, nie?
A, no to może robić w polu.
Dlatego Team Farmersi też został.
Farmersi, a dobra.
Trochę po amerykańsku było, musiało być to na złom, bo nawiązanie do tego, nie?
Okej, no super, super.
Numer 13 wylicytowany przez nas, a też nie jest przypadkowy, nie? Bo Na wsi też mieszkaliśmy pod numerem 13, dlatego no tak jakoś, wiesz, Tarpan był zawsze...
No super, no to ja widzę, że takie smaczki, ale zadbałeś o to.
Tarpan był zarejestrowany... Tak, no Tarpan był zawsze pod całe życie był zameldowany pod to, wiesz, pod adresem Lepaki Małe 13, no i tak chciałem, wiesz, rolnik, Lepaki Małe 13, numer został, farmersi, tak wszystko, żeby to było, żeby to miało jakoś ze smakiem zrobione, no.
Okej. Mhm. Okej. A powiedz mi jeszcze, jak ty go sprowadzałeś tutaj, bo ty go drogo było, no ale powiedz mi, jak go sprowadzałeś, w sensie to było normalnie kontener i przypłynął, nie?
Drogo było. <laughs> Wiesz co, przypłynął, no, a ja wiadomo, jak to z firmami transportowymi, różnie nas to oceniają, no, ale się oceniają, no, miało być inaczej, wyszło inaczej, ale jest tarpan, z którego jesteśmy zadowoleni.
No ale udało się, nie? Jakoś wielkich szkód nie było, nie? Okej. No to nie wiem. A powiedz mi jeszcze, jak wyglądał zakup w Polsce tego tarpana?
Ha, to też jest dobre. A koledzy z klubu, którzy wiedzieli, że szukam tarpana i nie chcą mieć nic innego, ani malucha, ani Fiata. Teraz może się zmieniło, chciałbym też mieć i malucha, i Fiata, ale tarpan był takim, że wszyscy wiedzieli, że ja chcę mieć tarpana i to miał być tarpan. I ktoś tam w klubie znalazł tego tarpana, wysłali mi zdjęcie, że jest ten tarpan, zadzwoniłem do taty, do Polski i mówię, tato, jedź oglądnij. Tata pojechał, miał go obejrzeć, a dzwonił mi wieczorem, ty już jest w domu, nie wiem jak w domu jest, no nie było co się handlować, musieliśmy go wziąć, był idealny.
A,
No i tak przyjechał tarpan do nas, nie?
okej. No dobrze, no finalnie to, co chciałeś, chciałeś mieć tarpana, no to masz tarpana, nie? I bawisz się nim, masz go 6 lat, więc ci się nie znudziło.
No nie, no i tak bardziej ja myślę, że to wiesz, czym dłużej go masz, tym bardziej brniesz w to, żeby go jednak coś ulepszyć go, nie?
Jeszcze coś polepszyć, okej.
To jest taka choroba, nie? Jak wszyscy mają, którzy mają te auta. To jedziemy zobaczyć, tak? Amerykę.
American Drive.
American Dream.
Jak ci się jeździ? Masz porównanie. Jeździłeś z tamtym silnikiem oryginalnym, można tak powiedzieć, i z tym poprzekładanym?
Tak, jest co, jest kolosalna różnica. No, ogólnie przyspieszenie mamy, jedzie się tym,
No tak, komfort jest zupełnie inny, nie?
no wiesz, no komfort jak w Tarpanie, nie? No nie można oczekiwać wiele, ale
No ale chodzi o zrywność, nie? O to, jak on przyspiesza, jak on...
no zrywność nie jest, nie? Zaraz, wiesz, ruszymy na czerwonym, gdzieś tam staniemy, a zobaczymy, no nie, no to Perkinsem się jechało jak to Perkins, no jak traktorem. Silnik, wiesz, jedynka, dwójka, <laughs> tam dalej w miejscu. A tu,
Ty, ale twój tata jeździł tarpanem, jak był młody, w sensie jak prowadził gospodarstwo rolne, tak?
tak, no dalej prowadzi, nie? Ale prowadził go jak, znaczy no kupił Tarpana, wiesz, tak, z takim zamysłem, jakim...
Okej, ale... O, panie, dobre! <laughs> Idzie!
Kupił go z takim zamysłem, jakim był stworzony tarpan, nie? Czyli do przewożenia tam, wiesz, ziemniaków, zboża, czegokolwiek było. I to miało służyć auto przede wszystkim temu, że miało pomagać w gospodarstwie.
Ale on miał jakąś taką refleksję, że gdyby miał takiego tarpana, kiedy...
Wiesz co, dopiero jak przyleciał tutaj do mnie, Jak przyjechaliśmy też na ten sam auto show rok temu, a przyjechał tutaj, nie, i mówię, tato, chodź pojedziemy na auto show, zobaczysz, jak to jest w Ameryce, jakie mamy samochody.
No.
Tata mówi, no dobra, to jedziemy, nie? I tak jechał, tata, tak, tata, rodzice są w Polsce i przejechał się tym Tarpanem, nie, jedzie ze mną, mówi, ty, no ten wcale Tarpan tak wcale nie odbiega wielkościowo od tych aut amerykańskich tutaj, no bo tak naprawdę jesteśmy, zobacz, jak jedziemy, to jesteśmy, zobacz, przyjechał Volkswagen, jesteśmy wyżsi, przyjechała Honda, wszystkie, w większości z tych średniej klasy SUV-ów jest mniejszych od Tarpana, nie?
Aha, bo tata jest w Polsce cały czas. Okej, okej. Tak. No tak, no tutaj to jak
Jakby nie było.
No ja pamiętam, jak jechaliśmy wokół jeziora Michigan i tam stawaliśmy na światłach gdzieś przy Fordzie F-150, przy
Tak, to jesteśmy w podobnej klasie, nie?
ten, co tam jest, ten Silverado, czy tych innych, nie? Które są bardzo popularne tutaj SUV-y.
Tak, no to no mówię, no to jesteśmy w podobnej klasie stoimy, także
Nie, czasami nawet na tych kołach wydawało mi się, że jesteśmy wyżsi. Ale to może było złudzenie, nieważne, na pewno nie byliśmy niżsi.
wiesz, <laughs> no na pewno, no powiedzmy, że siedzenie w Tarpanie powodowało to, że już czuliśmy się wyżsi, nie?
<laughs> No tak, no tak, tak, tak.
<laughs> Ale ogólnie nie, no jesteśmy, jak popatrzysz na ulicę amerykańską, Tarpan jest takim autem, którym nie odróżnia się zbyt mocno od amerykańskich aut. Fajnie, nie, że mieliśmy takie auto.
Wiadomo, też nie staramy się powiedzieć, tak mi się wydaje, że Tarpan był cudowny, że Tarpan był tak jak Ford, czy teraz jest, czy jak Chevrolety.
No nie, no.
Nie, nie o to chodzi, nie? Chodzi po prostu o to, że Paweł, zamysł był dobry, a ty, Paweł, miałeś takie marzenie, że chciałeś trochę połączyć, no, jakieś tam wspomnienia z kiedyś, z dzieciństwa, tak?
Zamysł był dobry. Zamysł był dobry. Z dzieciństwa, nie? Z dzieciństwa, bo siedziałem kiedyś w tym Tarpanie, jak tak.
Ale trochę go unowocześnić. Jakby to mogło wyglądać?
No chciałem, żeby, wiesz, żeby ten Tarpan też miał, no taka kupa, no kawał historii, nie? Tego Tarpana. A o produkcji Tarpana, nie?
Mówisz w ogóle o produkcji Tarpanów, tak?
Że to nie o mojej prywatnej, tylko o produkcji Tarpana.
Okej.
No to auto, które, wiesz, zamysł był super, no ludzie kiedyś, kurde, wymyślili to, nie wiem, nawet te wytłoczenia, powiem Ci, na tylnej klapie robią wrażenie takie, że no kurde, no mieliśmy takie auto super, no, Chevrolet po dzień dzisiejszy robi te wytłoczenia Chevroleta identyczne jak Tarpan, nie? Tyle ten samochód przetrwał, nie? Przyleciał tutaj z tej Polski tym statkiem, znaczy przypłynął tym statkiem tutaj, no fajnie by było, żeby, wiesz, no zabłysnął trochę, no żeby to było takie jego, wiesz, 5 minut, nie? Jest jedyny,
Słuchajcie, możemy nazwać Pawła ambasadorem Tarpana w Stanach Zjednoczonych. Muzeum Tarpana jest, jeżeli to słyszy, możesz dostać plakietkę jakąś albo jakiś oficjalny tytuł przedstawiciela Tarpana tutaj myśli.
wiesz, super by było, nie? <laughs> Za wielką wodą, nie? Przedstawiciel za wielką wodą, przedstawiciel za wielką wodą, nie?
Co jeszcze raz?
Jest jednak.
Za wielką wodą, tak, tak, tak.
Jakby nie było, no jesteśmy tutaj Spora odległość dziennie.
No, 6000 kilometrów, 7, ponad 7000 kilometrów.
Wiesz, nie dojedziemy tutaj byle jak, no trzeba jednak te samochody sprowadzić tutaj, no jest tutaj na amerykańskiej ziemi, a ludzie to lubią, no zobaczymy, jak to potoczy się dalej, bo mamy nadzieję, że nie przestaniemy na tym, co wiesz, na tych makaronach, jak ty to mówisz, na tych dwóch stacyjkach, a coś tam ulepszymy, no postaramy się, żeby to miało ręce i nogi, ale ze złombolowych, jak mówiłem wcześniej, wyjechało.
No tak. Tak.
No, oczekiwania spełniło moje.
Słuchajcie, jak to jest, się mówi, jak coś jest głupie, ale działa, to znaczy, że nie jest głupie.
No właśnie, to jest dobre podejście.
<laughs>
Ludzie wątpili, jak tam na warsztacie jest ten Tarpan tam stał, ja tam przyjeżdżałem, ja nie jestem mechanikiem, nie, ale przyjeżdżałem tam na ten, mechanicy mówili, co ty, Paweł, to nie wyjedzie, to nie ma takiej opcji, że to wyjedzie na Złombola, to nie ma takiej opcji, to jest niemożliwe, to jest nierealne, to jest za dużo pracy, za dużo tu trzeba włożyć, żeby to pojechało. I ja mówię, ej, słuchaj, no trzeba tylko w to uwierzyć, no i to pojedzie, pojedzie, nie wiem kiedy, jak, ale to wyjedzie, na Złombol wyjedzie, nieważne w jakim stanie, ale objedzie ten Złombol. No i tak się stało, nie? Wyjechaliśmy od razu start, awaria, no ale poradziliśmy. I resztę co? Resztę przejechaliśmy jakoś bez większej awarii, oprócz tego wiatraka. Fajnie, miło się.
Udało się.
Teraz przyjechali mechanicy, którzy byli na tym szole, przyjechali i ja mówię, co, dojechałeś? Ja mówię, no i co, byli się zdziwieni, nie? <laughs> Każdy mówi, co, szacun, nie? <laughs> Jednak to, a wśród nas, Polaków, jako ludzi, którzy czasami wątpią w nas i w nasze polskie sprzęty, jest kawałek zdziwienia po tym, jak zobaczą efekt końcowy tego, co się stało, co się wydarzyło, jak my to zrobiliśmy. I miejmy nadzieję, że to się utrzyma dłużej, nie? Na dłuższe pokolenia.